Z numerem jeden Kacper Łuczyński. Numer dwa Adam Pietrzykowski. Numer piętnaście Grzegorz Gozdalski. Numer dziewięćdziesiąt dziewięć Marcin Grzanka. Z numerem jeden Łukasz Adamiuk. Numer dwa Bartłomiej Zielonko. Numer pięć Bartosz Warmijak.
Myślę, że jeden z lepszych meczy żeśmy zagrali po tym meczu w Sierpcu. Ten był jednym z lepszych takich meczy. Obawialiśmy się drużyny z Pabianic. Tydzień temu wygrała z Sierpcem i to było takie troszeczkę zaskoczenie. To nie są chłopcy, którzy nie umieją grać w piłkę. To są zawodnicy, którzy mają za sobą pierwszoligowe no, gierki. Także cieszymy się bardzo z tego, co, co jest, co, co osiągnęliśmy. No, myślę, że idzie to w dobrym kierunku.
Nic się nie zmieniło. Optymalnie gramy. Sławek stara się dać każdemu zawodnikowi pograć. Przed meczem nikt nie jest pewien, kto wyjdzie w pierwszej siódemce, także decyduje o tym cały tydzień pracy na treningu. Dwa tygodnie przerwy, no i najważniejszy mecz z Warszawianką, tam przedostatnia kolejka i u nas bodajże mamy Ostrołękę, H K S na wyjeździe, Warszawianka na wyjeździe. Także trzeba grać, myśleć o tych przyszłych meczach, nie żyć tym, co było. Dzisiaj jeszcze będziemy się cieszyli z tych dwóch punktów, które żeśmy zdobyli i trzeba do przodu yy, myśleć, trzeba wszystko robić, żeby skończyć tę rundę bez porażki.
Już parę pojedynków żeście rozegrali na tej hali i, i jakie są oceny?
Nie no. <laughs> Do tamtej hali zawsze będzie sentyment, bo najpiękniejsze lata piłki ręcznej w Białej Podlaskiej to tam, tamta piłka się tworzyła, tam największe sukcesy były i tam będzie sentyment. Mamy nadzieję, że kiedyś na tej hali też takie sukcesy w Białej będą, że powolutku, drobnymi krokami do tego dojdziemy, no bo jest, jest potencjał, jest przychylność sponsorów, który, którzy po spadku nie odeszli. E, mamy tych wiernych swoich kibiców, którzy muszą się jeszcze z tą halą oswoić. Ale po trybunach widać, że coraz więcej ludzi przychodzi, jest atmosfera, ludzie czekają na, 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 na te mecze, dzwonią, jeżeli jesteśmy na wyjeździe. Także mam nadzieję, że ta hala też się zapisze w historii Białej takimi fajnymi zgłoskami. Może kiedyś, kiedyś w przyszłości. Oby jak najszybszej.